Zapomniane dziedzictwo Nowej Huty to cykl wystaw poświęconych historii poszczególnych dawnych podkrakowskich wsi. W tym roku wystawa dotyczy Mogiły i odbywa się aż w dwóch miejscach, w Pałacu Krzysztofory oraz w oddziale w Nowej Hucie.
To jest siódma wystawa, pierwsza wystawa w roku dwa tysiące szóstym. To jest właściwie cały cykl wystaw Kościelniki, Pleszów. Wszystkie miejscowości, które tworzą dzisiaj Nową Hutę i Kraków, są bohaterami tych, tych wystaw. Więc to jest siódma wystawa, ósma miejscowość.
Co konkretnie można zobaczyć na wystawie, opowiedziała nam kurator Maria Lempart.
Na dole, czyli w samym, w salach piwnicznych, przedstawiamy całą prehistorię aż po wczesne średniowiecze, czyli poprzez neolit, epokę brązu, epokę żelaza, wpływy rzymskie, Celtów, aż po właśnie wczesne średniowiecze. To wszystko można zobaczyć tutaj w piwnicach Krzysztoforów. Natomiast na parterze Krzysztoforów opowiadamy już trochę mniej chronologicznie, a bardziej tematycznie. Na początku opowiadamy o Kopcu Wandy, opowiadamy o opactwie cysterskim, czyli próbowaliśmy w jednej sali zmieścić niemal osiemset lat obecności cystersów w Mogile, co prawie że jest niewykonalne. Opowiadamy o Wandzie. Jak brzmi pierwotna wersja legendy o Wandzie, co obecnie się mówi, że Wandzie, która nie chciała Niemca. Następnie zapraszamy do teatru. Możemy się dowiedzieć, jak Mogiła zainspirowała twórców teatralnych, a było kilku takich. I na koniec jeszcze zapraszamy do Huty Turzona i Papierni Mogilskiej, czyli dwóch wielkich zakładów przemysłowych znanych nie tylko w Polsce, ale i w Europie.
Wystawie towarzyszył szczególny poczęstunek dla gości.
Mamy taką kuchnię wczesnosłowiańską, nie, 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 broń Boże, to nie jest żadna kuchnia chłopska, nic, nic w tym stylu. Mamy podpłomyki, mamy kołacze takie tradycyjne, dary lasu, dary jesieni. Mamy
Łapa niedźwiedzia pieczona a la świnia.
dokładnie miód, miód pitny, podpiwek.
Dawniej koleją kocmyrzowską, dzisiaj tramwajem, goście mogli dostać się na miejsce drugiej części wystawy, czyli na osiedle Słoneczne, gdzie powitała ich orkiestra Krakus.
Tutaj prezentujemy właśnie wszystko, co się może wiązać z folklorem mogilskim, czyli zarówno przepiękne zdjęcia dziewiętnastowieczne, które robili sobie mieszkańcy Mogiły w zakładzie Ignacego Kriegera w Krakowie, jak również kolorowe dodatki do tych właśnie zdjęć, a mianowicie oryginalne stroje ludowe przechowywane w Muzeum Etnograficznym w Krakowie, a także możemy zobaczyć, jak wyglądały, czy jak mogły wyglądać dawniej kramy odpustowe.
Po otwarciu wystawy goście udali się na pieszą wycieczkę.
Tradycją wernisaży wystaw z cyklu Zapomnianego Dziedzictwa Nowej Huty jest pójście do miejsca, o którym opowiadamy. Tym razem opowiadamy o mogile, więc idziemy na odpust do mogiły. Znajdujemy się w okresie odpustu podwyższenia Krzyża Świętego, więc idziemy do mogiły. Będziemy zwiedzać Kościół Świętego Bartłomieja, jeden z najstarszych drewnianych kościołów na tych terenach i oczywiście będziemy zwiedzać opactwo.
Wystawę w Pałacu Krzysztofory zobaczyć można do dziesiątego listopada, a w oddziale Dzieje Nowej Huty do siedemnastego lutego.